Ile razy czułeś niepokój w sercu, jakby cichy głos mówił ci: czas coś zrobić teraz. Ten głos, mój bracie, moja siostro, jest często głosem samego Boga, szepczącym twojemu duchowi, że nadszedł czas, aby działać, zwłaszcza na rzecz tych, których kochamy najbardziej, naszej rodziny. Słowo Boże uczy nas w Księdze Przysłów 3:27. Nie wzbraniaj się czynić dobrze potrzebującemu, jeżeli to leży w twojej mocy. Pan patrzy na ciebie, ufa ci, daje ci szansę, abyś stał się kanałem przemiany w swoim domu. To nie jest tylko boska sugestia. To bezpośredni apel. Działaj teraz, Bóg powołuje ludzi takich jak ty, aby przemieniali rodziny, leczyli rany i przynosili światło tam, gdzie panuje ciemność. Zapisz się i aktywuj dzwonek, pamiętaj o Józefie, synu Jakuba. Został sprzedany przez swoich braci i doznał niesprawiedliwości, ale nie stracił wiary. Bóg wywyższył go we właściwym czasie, dzięki czemu mógł utrzymać całą swoją rodzinę w czasie głodu pustoszącego kraj. Księga Rodzaju 45:7. Józef był narzędziem zbawienia. Być może doświadczasz niesprawiedliwości, zmagań, niedostatku. Ale Bóg przygotowuje cię do czegoś większego, błogosławieństwa dla twoich bliskich. Według Biblii dobrobyt nie zaczyna się od gromadzenia dóbr, lecz od posłusznego serca, chętnego do służenia i ochrony swoich bliskich. W twoim domu są ludzie, którzy potrzebują twojego duchowego przewodnictwa. Gest modlitwy, akt hojności, słowo wiary może otworzyć drzwi, które wydawały się zamknięte. Bóg czeka na twoją postawę. Chce wykorzystać twoje życie jako kanał błogosławieństw. Jak mówi Psalm 112, 2-3. Jego potomstwo będzie potężne na ziemi, pokolenie sprawiedliwych będzie błogosławione. Bogactwo i bogactwo są w jego domu, a jego sprawiedliwość trwa na wieki. Nie czekaj, aż wszystko będzie idealne, żeby podjąć działanie. Czasami pomoc, której potrzebuje bliska ci osoba, ma charakter emocjonalny, duchowy lub po prostu jest to pomoc kochającej osoby. Bóg nie pyta, czy masz wszystko, pyta, czy chcesz, a jeśli powiesz tak, On zrobi resztę. Ale jeśli będziesz to odkładać, możesz stracić cenny czas. Działaj teraz. Zmiana zaczyna się dziś, ponieważ jesteś o krok od... Wielu czeka na błogosławieństwo od Boga, ale wciąż nie rozumieją, że są obietnice, które spełniają się dopiero po posłuszeństwie. W Księdze Powtórzonego Prawa 28:1-2 napisano: Jeśli pilnie słuchać będziesz głosu Pana, Boga swego, wszystkie te błogosławieństwa spłyną na ciebie i dosięgną cię.
Polecenie jest jasne: słuchać i wykonywać. Bóg pyta dziś, czy jesteś gotowy zrobić to, co ci pokazałem? Czy jesteś gotowy stać się mostem między niebem a swoim domem? Dawid był człowiekiem według serca Bożego, gdyż miał odwagę być posłusznym nawet w najtrudniejszych chwilach. Kiedy stanął naprzeciw Goliata, nie działał pod wpływem impulsu, lecz wiary. Wiedział, że taka postawa zmieni nie tylko jego życie, ale i życie całego ludu izraelskiego. Gdy stajesz w posłuszeństwie, ma to wpływ na członków twojej rodziny. Dziecko może powrócić do Jezusa, mąż może się zmienić, drzwi mogą się otworzyć, ale ktoś musi powstać pierwszy i tą osobą jesteś ty. Czasami pomoc członkom naszej rodziny nie jest prosta. Może to oznaczać przebaczenie, pojednanie, porzucenie dumy. Ale teraz Duch Święty daje ci siłę. Kiedy Bóg mówi: udziałaj teraz, to mówi także: idę z tobą. Jak w księdze Izajasza 41:10. Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Nie jesteś sam w tej misji. Jesteś trzymany ręką Wszechmogącego. Twój gest wiary może być impulsem do wyzwolenia, na które twoja rodzina czekała latami. Dlatego Bóg cię wybrał. Ponieważ masz wrażliwość, masz serce i przede wszystkim masz wiarę. Ale teraz chcę, aby twoja wiara wydała owoce. Chcę zobaczyć postawy. Działaj teraz. Nie ignoruj tego wezwania, ponieważ w tej właśnie chwili odblokowuje się coś duchowego. Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, ile wybawień i błogosławieństw doświadczyła twoja rodzina dzięki twoim cichym modlitwom? Świat duchowy porusza się, gdy modli się prawy człowiek, gdy ktoś decyduje się być posłusznym, nawet w milczeniu. W liście Jakuba 5:16 czytamy: wielką moc posiada modlitwa sprawiedliwego. A teraz wyobraź sobie, co może się stać, jeśli oprócz modlitwy zaczniesz działać. Bóg mówi wyraźnie: działaj teraz, ponieważ są sytuacje, które uda się przełamać dopiero wtedy, gdy podejmiesz pierwszy krok. Abraham musiał opuścić swoją ziemię, zostawić wszystko, aby wypełnić Boży plan. Nie znał wszystkich szczegółów, ale wiedział jedno: Bóg przemówił. I to wystarczyło. Posłuszeństwo Abrahama stało się błogosławieństwem dla pokoleń. Bóg chce uczynić to samo przez ciebie. Jesteś kluczem do biblijnej pomyślności w swoim domu. Nie czekaj na zewnętrzne sygnały, jeśli wewnętrzny sygnał już został dany. Duch Święty już dotknął twojego serca. Kiedy przebaczasz, błogosławisz, dajesz, wstawiasz się lub po prostu zajmujesz stanowisko, niebiosa odpowiadają. Aniołowie się poruszają. Wróg jest zdezorientowany. Są zwycięstwa, które przychodzą tylko wtedy, gdy serce jest zgodne z wolą Boga.
Nie lekceważ znaczenia decyzji podejmowanej dziś. Dla ludzkich oczu może się to wydawać małe, ale w niebiosach otwierają się wielkie drzwi. Twój dom może być atakowany, ale masz prawo ogłosić wybawienie i zaopatrzenie. Nie przez zasługi, ale przez sojusz z Bogiem. Ten sam Bóg, który troszczył się o Dawida, który wywyższył Józefa, który ochronił Daniela, patrzy teraz na ciebie. A on mówi: nie bój się, po prostu działaj, dokonam niemożliwego. Prawdziwa wiara nie jest bierna. Zmienia to, kim jesteś. Nie chodzi tylko o czekanie, ale o chodzenie, stawianie czoła, działanie. W Ewangelii Marka 5 kobieta cierpiąca na krwotok postanowiła dotknąć Jezusa. Nie czekała, aż On ją zauważy. Poszła do Niego. I to zmieniło wszystko. Kiedy działasz z wiarą, wkraczasz w nową tożsamość. Tożsamość zwycięzcy, tożsamość kanału cudów, tożsamość narzędzia Boga w twoim domu. Bóg chce wyprowadzić cię ze strefy strachu, wątpliwości i paraliżu. Chce cię przyodziać w szaty odwagi, tak jak to uczynił z Gedeonem. Idź w tej sile swojej, rzekł do niego Pan, Sęcym 6:14. I dziś mówi to samo do ciebie. Działaj teraz. Twoja wiara nie jest mała, trzeba go tylko aktywować. A gdy zostanie aktywowane, członkowie twojej rodziny zobaczą w tobie odbicie Boga. Ta przemieniająca wiara nie pochodzi z wysiłku człowieka, ale z bliskiej relacji ze Słowem. Przeczytaj psalmy, rozważaj Księgę Przysłów. Pozwól Duchowi Świętemu objawić ci właściwe strategie, postawy i słowa. Czasami wystarczy prosta zmiana zachowania, aby twój dom rozbłysnął. Bóg chce odbudowywać domy, jednoczyć serca, otwierać ścieżki. Ale wszystko zaczyna się wtedy, gdy ktoś staje w wierze. Jesteś o krok od doświadczenia czegoś, czego sobie nawet nie wyobrażasz. Działaj teraz, a twoja duchowa tożsamość zostanie odnowiona. Przestaniesz być tym, który woła, a staniesz się tym, który świadczy o mocy Boga. Zjednoczmy teraz nasze głosy i ogłośmy to, co Bóg umieścił w naszych sercach. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i powtórz z wiarą. Panie mój Boże, usłyszałem Twój głos. Dzisiaj decyduję się działać. Staję jako orędownik mojej rodziny. Użyj mojego życia, aby błogosławić, uzdrawiać, prosperować i uwalniać tych, których kocham. Niech Twoja wola spełni się w moim domu. W imię Jezusa. Amen. Modlitwa odmawiana z wiarą przenosi góry, ale to nastawienie buduje ścieżki.
Więc podejmij dziś walkę z przekonaniem. Bóg już zasiał nasiona w twoim sercu. Teraz czas siać. Jak powiedziano w Psalmie 126:5, ci, którzy sieją ze łzami, będą żąć z radością. Nawet jeśli jest ciężko, nawet jeśli czujesz się zmęczony, idź dalej. Jesteś o krok od odwrócenia sytuacji. Nie pozwól, aby wątpliwości ukradły twoje powołanie. Niebiosa czekają na twoje tak. Każda decyzja, którą podejmujesz, bez względu na to, jak mała się wydaje, buduje nową przyszłość twojego domu. Pan mówi do ciebie dzisiaj to samo, co powiedział do Jozuego. Bądź mocny i mężny. Jozuego 1:9. Ponieważ On idzie z tobą w każdym geście, w każdej modlitwie, w każdym akcie miłości. Biblijna pomyślność bierze swój początek w posłusznym sercu. I już zacząłeś, bo tylko ten, kto kocha, słucha i słucha. Jesteś o krok od transformacji. Kontynuować, ponieważ w następnym filmie Bóg ma coś jeszcze głębszego do objawienia twojemu sercu. Dziś usłyszałeś głos Boga. To nie był przypadek. Nic, czego doświadczasz, nie jest luźne i pozbawione kierunku. Każda łza, każda modlitwa, każdy świt, kiedy myślałeś o poddaniu się, wszystko to dzieje się przed tronem Boga. A teraz Bóg odpowiada jasno. Działaj teraz, ponieważ błogosławieństwo, o które prosiłeś dla swojej rodziny, jest gotowe. Brakuje tylko jednego – twojego posłuszeństwa. Słowo Boże jest żywe i skuteczne, a ona już dała ci wszystkie narzędzia, żebyś mógł chodzić. Duch Święty jest po twojej stronie. Twoi aniołowie już są w ruchu, a niebiosa już dały obietnice. Czas czekania dobiegł końca. Teraz jest czas, aby wstać, modlić się, siać, prosić o przebaczenie, błogosławić, pomagać. Bóg dokona cudu, ale chce to uczynić z tobą, pamiętaj. Abraham uczynił krok dzięki wierze i stał się ojcem narodów. Józef został odrzucony, ale został namiestnikiem. Dawid był tylko pasterzem, ale został królem. Bóg podnosi cię również ku czemuś większemu, a to coś większego zaczyna się od prostego kroku, zaufania i działania. Udostępnij ten film komuś z rodziny. Wyślij jako akt wiary. Powiedz, jesteśmy w tym razem, módlcie się z nimi, czy światło. Bo gdy rodzina jednoczy się przed Bogiem, żadna siła sprzeciwiająca się nie jest w stanie się jej oprzeć. I będziesz żywym świadectwem tego, że Bóg nadal czyni cuda. Jesteś o krok, a Bóg już jest w drodze.